Niektórzy z Was zapewne nie wiedzą, że Homo sapiens, czyli my, jesteśmy tylko jednym z ponad tuzina gatunków człowieka, które należą do naszego rodzaju. Homo, co dosłownie oznacza człowiek. Choć szczegóły są trudne do ustalenia, obecnie uważa się, że pierwszy gatunek z tego rodzaju pojawił się około 2,8 miliona lat temu, w piętrze Piacentu w epoce Pliocenu. Data ta opiera się na odkryciu okazu o oznaczeniu LD 350-1, mocno uszkodzonej lewej kości żuchwy dorosłego osobnika, który według naukowców mógł należeć do przodka Homo habilis lub Homo rudolfensis. Jest to obecnie najstarszy potwierdzony okaz człowieka z rodzaju Homo. Od chwili pojawienia się pierwszych ludzi, każdy nowy gatunek człowieka, który ewoluował, zwykle wykazywał pewną prawidłowość. Każdy kolejny był bowiem mniej prymitywny i bardziej zaawansowany pod względem cech morfologicznych. Jednocześnie zdolności technologiczne naszych przodków również z czasem się rozwijały. Ale w 2015 roku w południowej Afryce odkryto nowy, bardzo nietypowy gatunek człowieka, który kompletnie wywrócił naszą dotychczasową wiedzę o ewolucji ludzi do góry nogami. Choć był to jeden z najmłodszych znanych gatunków człowieka, wyglądał, jakby wyskoczył z maszyny czasu. Miał cechy, jakich spodziewalibyśmy się raczej u naszych najstarszych przodków, a nie u jednego z naszych najmłodszych kuzynów. I szczerze mówiąc, to tylko jedna z wielu tajemnic z nim związanych. A więc kim był ten człowiek? Pozwólcie, że przedstawię wam Homo Naledi, znanego też jako człowiek z gwiazd. Do dziś ten gatunek jest znany tylko z jednej lokalizacji. I to dosłownie z jednej, jedynej tylko jaskini o nazwie The Rising Star, czyli Gwiazda Wschodząca. Stąd właśnie wywodzi się jego przydomek. To właśnie tam znaleziono wszystkie znane nam szczątki Naledi. Ten system jaskiń jest jednym z najbardziej niebezpiecznych i wymagających dla każdego, kto chciałby go zbadać. Jego zbadanie zajęło naukowcom całe dekady. Od początku badacze musieli zadać sobie bardzo trudne pytanie. Jak właściwie przedstawiciele tego gatunku w ogóle się tam znaleźli? Ale do tego jeszcze wrócimy później. Na razie ważniejsze jest to, że w tej jaskini znaleziono nie jeden czy kilka uszkodzonych okazów, lecz ponad 15 szkieletów, różniących się wiekiem i płcią, zachowanych w bardzo dobrym stanie jak na warunki, jakie w tej jaskini panowały. Już pierwsza ekspedycja dostarczyła ponad 1500 fragmentów kości, co pozwoliło naukowcom na całkiem dokładne odtworzenie wyglądu szkieletu Homo naledi. Dzięki dobrze zachowanym szczątkom udało się też dokładnie określić wiek gatunku. Homo naledi żył prawdopodobnie między 335 a 236 tysięcy lat temu, czyli w środkowym Plejstocenie, a więc w tym samym czasie, gdy pojawił się nasz własny gatunek, Homo sapiens.
I tu zaczynają się schody. Mimo że znamy ich wiek i mamy sporo kości, nadal nie wiemy, gdzie umieścić Homo naledi w naszym drzewie genealogicznym, ani który gatunek człowieka w ogóle był im najbliższy, bo wyglądają po prostu nieadekwatnie do swojego wieku. Anatomicznie są mieszanką cech bardziej współczesnych homininów, takich jak my czy neandertalczycy, i bardzo archaicznych przodków. Po pierwsze, byli nadzwyczaj niscy jak na swoje czasy. Znane okazy miały średnio zaledwie 1,43 m wzrostu. I to zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Ich ciała były szczupłe i lekkie jak piórko. Większość ważyła mniej niż 40 kg, czyli o około 35% mniej niż przeciętny Homo sapiens. To czyni ich drugimi najmniejszymi ludźmi w historii, zaraz po Homo floresiensis, którzy żyli w Indonezji, ale w ich przypadku rozmiar wynikał z tak zwanego karłowacenia wyspowego, zjawiska bardzo typowego dla odizolowanych wysp. Homo naledi natomiast żył na kontynentalnej Afryce, co czyni ich mały rozmiar znacznie bardziej zagadkowym. Ale dla antropologów jeszcze ciekawsze od ich wzrostu były ich dziwaczne dłonie. Z jednej strony nadgarstki i kciuk miały cechy podobne do naszych i do neandertalskich. Były silne i przystosowane do wykonywania precyzyjnych ruchów. Ale palce? Długie i zakrzywione, niczym u naszych bardzo odległych przodków, idealne do chwytania gałęzi i wspinania się po drzewach. W rzeczywistości dłonie Homo naledi były lepiej przystosowane do wspinaczki niż u australopiteków, tych samych, do których należała m.in. słynna Lucy, którzy uchodzą za jednych z najlepszych wspinaczy w naszej linii ewolucyjnej. Nie tylko dłonie, również klatka piersiowa, barki i miednica Homo naledi miały archaiczny charakter. Antropolodzy są więc przekonani, że naledi byli ludźmi, którzy spędzali znacznie więcej czasu na drzewach niż inne gatunki z rodzaju Homo. Być może jako sposób na zapewnienie sobie ochrony przed drapieżnikami, biorąc pod uwagę ich dość drobną posturę. Ale to nie koniec zagadek, bo jak się okazuje, Homo naledi był także zdolny do chodzenia po ziemi. Miał dobrze rozwinięte mięśnie pośladkowe, kresy chropawe na kości udowej, szerokie rzepki, wydłużone kości piszczelowe i delikatne kości strzałkowe, co jednoznacznie wskazuje, że byli dwunożni i chodzili wyprostowani, potrafiąc pokonywać znaczne odległości. Co więcej, mimo że ich palce rąk były inne niż nasze, ich stopy były bardzo podobne, a sposób chodzenia niemal nie do odróżnienia od współczesnych ludzi. To niezwykłe połączenie przystosowań do życia zarówno na drzewach, jak i na ziemi wzbudza ogromne zainteresowanie i aż prosi się o zadanie sobie pytania, jakie są tego przyczyny. Niektórzy bardziej fantastycznie nastawieni sugerują, że Homo naledi byli ludźmi uwięzionymi w czasie. Bardziej realistyczna teoria opiera się jednak na warunkach środowiskowych południowej Afryki w tamtym okresie. Było tam bardziej sucho niż zwykle. Już kilka milionów lat wcześniej Afryka zaczęła przechodzić od gęstych lasów w stronę rozległych sawann, co oznaczało, że drzew było coraz mniej i były bardziej od siebie rozproszone.
W rezultacie Homo naledi mogli spędzać sporo czasu w jednym miejscu, ale zmuszeni byli co jakiś czas przemieszczać się, gdy zasoby się wyczerpywały. Niektórzy spekulują też, że ich budowa mogła pomagać we wspinaczce po skałach i klifach, a jaskinie mogły służyć za tymczasowe schronienia. Ale ważna uwaga, w jaskini Rising Star nie znaleziono żadnych narzędzi czy artefaktów, które sugerowałyby długotrwałe zamieszkiwanie tego miejsca. I mamy jeszcze jedną niezrozumiałą informację na temat tej chodząco wspinającej się zagadki, jaką byli Homo naledi. A dotyczy ona zębów, co może zaskakiwać, ale biorąc pod uwagę całą resztę, to w sumie nie aż tak bardzo. Otóż mimo że były one wyjątkowo małe, zęby Homo naledi miały dość grubą warstwę szkliwa, co całkowicie zaprzeczało ogólnej tendencji wśród gatunków z rodzaju Homo, u których z biegiem czasu szkliwo zwykle stawało się cieńsze. Oprócz zachowania tej archaicznej cechy, morfologia trzonowców również przypominała wcześniejszych homininów, co skutkowało tym, że mieli wyjątkowo trwałe zęby. Dodatkowo wiele odkrytych osobników miało zęby w kiepskim stanie, a w połączeniu z ich budową doprowadziło to naukowców do hipotezy, że choć naledi byli bardziej nadrzewni niż inne gatunki, to jednak jedli na ziemi, a raczej z ziemi. I naprawdę chodzi o to, że wygrzebywali prosto z niej, ponieważ wzory zużycia wskazują na obecność ziemi i takich ziarnistych cząstek, typowych dla pokarmów takich jak na przykład surowe bulwy. Przynajmniej do pewnego stopnia świadczy to o tym, że utrzymanie higieny jamy ustnej mogło być dla nich trudne. Co zabawne, mimo że kształt ich zębów różnił się od naszych, sposób ich wzrostu i formowania był podobny do tego, jaki obserwujemy u współczesnych ludzi, co znów nie pomaga w ustaleniu ich miejsca na naszym drzewie genealogicznym. A więc tak, mamy gatunek ludzkiego rodzaju, stosunkowo młody, żyjący w tym samym czasie co my, ale świetnie wspinający się, z dziwnie archaicznymi zębami, który jednocześnie chodził też całkiem normalnie, ale wybierał dość skromną dietę pełną ziemi i pyłu, co może prowadzić do pytania, jak właściwie zachowywali się ci dziwni ludzie. Jak można się domyślić, mózg Homo naledi też nie był do końca normalny i przeczy temu, co wiedzieliśmy lub wydawało nam się, że wiemy o mózgach ludzi. Biorąc pod uwagę rozmiar ich ciała, od razu było jasne, że mieli znacznie mniejsze mózgi niż te zazwyczaj spotykane u naszych przodków. Przeciętnie objętość ich czaszki wynosiła zaledwie od 465 do 610 cm3, czyli mniej niż połowę wielkości mózgu dorosłego człowieka. Ale mimo że ogólnie byli od nas mniejsi, to ich mózg i tak był bardzo mały jak na stosunek ich całego ciała, co można by uznać za oznakę braku większej inteligencji. I możliwe, że tak było, ale co ciekawe, podczas gdy mózg innych homininów z małym mózgiem miał zwykle prymitywną budowę, Naledi mieli mózg zadziwiająco podobny do późniejszych ludzi, takich jak Neandertalczycy czy my sami. Ich mózgi miały dobrze rozwinięte płaty skroniowe i potyliczne, zmniejszone zwężenie znajdujące się za oczodołami i również dobrze rozwinięty płat czołowy.
Nic więc dziwnego, że to wzbudziło spore zainteresowanie i doprowadziło do spekulacji, że może mamy do czynienia z bardzo inteligentnym gatunkiem ludzkim, pomimo małych rozmiarów mózgu. Sama budowa sugerowała możliwość funkcjonowania społecznego, potencjał do używania złożonego języka oraz wytwarzania narzędzi. Niestety trudno powiedzieć, czy anatomia mózgu faktycznie przekładała się na te zdolności, ponieważ dotąd nie znaleziono żadnych narzędzi ani artefaktów związanych z Homo naledi, nawet w jaskini Rising Star, co jest dość zastanawiające, biorąc pod uwagę, że znajdują się tam tysiące kości tego gatunku. A jednak żaden osobnik nie zabrał niczego ze sobą, więc nie możemy jednoznacznie określić poziomu ich inteligencji. Istnieją jednak pewne pośrednie dowody na to, że osiągnęli oni przynajmniej poziom odpowiadający innym kulturom z środkowej epoki kamienia, ponieważ byli jedynym znanym gatunkiem ludzkim zamieszkującym region Wysokiego Weldu w tym okresie. A w tej okolicy udało nam się znaleźć jakieś pojedyncze artefakty, których jak dotąd nie udało nam się powiązać z żadną kulturą. Dzięki tym dowodom jesteśmy niemal przekonani, że jakieś rozwinięcie technologiczne istniało. Co więcej, część badaczy uważa, że Naledi byli wręcz szalonymi naukowcami na podstawie miejsca ich odkrycia, czyli jaskini. Jak wspomniałem w jednym z poprzednich filmów, który swoją drogą serdecznie polecam obejrzeć, to do tej jaskini, a szczególnie miejsca znalezienia szczątek, niesamowicie trudno się dostać. Strome urwiska, pionowe spady i szczeliny tak wąskie, że tylko bardzo szczupłe osoby mogą się przez nie przecisnąć. I to wyłącznie w jednej konkretnej pozycji, czyli na tak zwanego Supermana. Wciąż nie wiadomo, jak dokładnie Naledi znaleźli się w tej jaskini, ale ci, którzy uważają, że zostali tam oni celowo pochowani przez przedstawicieli własnego gatunku, sugerują, że byli oni wybitnymi wspinaczami, którzy potrafili poruszać się po całkowicie ciemnych korytarzach przy użyciu skomplikowanego systemu nawigacji. Mimo że nawet dziś z pomocą nowoczesnego sprzętu poruszanie się po tamtych jaskiniach stanowi poważne zagrożenie dla badaczy. A jeśli rzeczywiście celowo chowali tam swoich zmarłych, to byłby to też przykład złożonego zachowania, czyli pochówku, i jednocześnie najstarszy znany przykład takich praktyk wśród homininów, co dowodzi, że ich mały mózg niekoniecznie oznacza, że nie byli dobrze rozwinięci, chociażby w aspekcie społecznym właśnie. Zatem, gdy to już wszystko sobie ustaliliśmy, kim właściwie byli Homo naledi? Jeśli uważnie śledzicie temat, to pewnie jesteście teraz bardziej zdezorientowani niż na początku filmu. I prawdę mówiąc, nikt z nas dokładnie nie wie zbyt dużo na ich temat. Obecnie istnieją cztery główne hipotezy. Pierwsza zakłada, że był to gatunek, który bardzo dawno odłączył się od innych współczesnych ludzi. Możliwe, że nawet jeszcze w Pliocenie, ale nie później niż 900 tysięcy lat temu. Druga hipoteza z uwagi na ich prymitywne cechy sugeruje, że wyewoluowali na skutek skrzyżowania się gatunku Homo z najmłodszymi australopitekami. Dwie ostatnie teorie zakładają, że Homo naledi to gatunek siostrzany względem potomków Homo heidelbergensis albo siostrzany gatunek Homo erectus, z którym, dodam, dzielą największe podobieństwo, przynajmniej jeśli chodzi o cechy ich czaszki.
No ale pomimo tych kilku teorii, Homo naledi pozostaje bardzo zagadkowy, w szczególności jak na wymarły gatunek człowieka. I możemy mieć jedynie nadzieję, że kolejne odkrycia rzucą światło na tę tajemnicę. Niestety to właściwie wszystko, co możemy obecnie powiedzieć na temat tego gatunku, ponieważ nic, co zostało dotychczas znalezione, nie daje nam znaczących wskazówek co do używanej przez nich technologii, stylu życia czy zachowań. Wszystko pozostaje bardzo niejasne. Być może jedynym dodatkowym wnioskiem, jaki możemy wyciągnąć, jest to, że życie nie było dla nich bułką z masłem. Po pierwsze, zróżnicowany wiek i płeć osobników znalezionych w jaskini wskazują, że śmierć ciągle czaiła się za rogiem. Co więcej, wiele szczątków nosiło ślady patologii świadczących o życiu w środowisku o surowych warunkach klimatycznych. Szczególnie zęby wykazywały defekty powstałe w określonych okresach rozwoju, co skłoniło badaczy do wniosku, że obszar ten nękany był przez ekstremalne zimy i lata, powodujące liczne choroby i dolegliwości wśród Naledi. Zimy prawdopodobnie były wyjątkowo trudne, zwłaszcza biorąc pod uwagę niewielką masę ciała tych ludzi, co utrudniało im utrzymanie ciepła. Nawet dziś region południowej Afryki, w którym żyli, znany jest z tego, że w określonych okresach ludzie chorują tam częściej. Głównie mowa tutaj o grypie, chorobach układu oddechowego i biegunkach u dzieci. A wszystko to spowodowane jest właśnie tamtejszym środowiskiem. Ale jakby tego było mało, badacze uważają, że ze względu na swoje niewielkie rozmiary Homo naledi od czasu do czasu padali ofiarą dużych drapieżników, takich jak lwy, hieny czy lamparty. Jedyną dobrą wiadomością w tym kontekście jest to, że w pobliżu jaskini Naledi nie odnaleziono skamieniałości dużych mięsożerców. Ale ten brak skamieniałości raczej nikogo nie skłonił do podejrzeń, że Naledi sami w sobie byli zabójczymi bestiami, które wzbudzały postrach nawet wśród tamtejszych drapieżników. Raczej uważa się, że region ten był bardziej surowy niż sąsiadujące z nim obszary, przez co zamieszkiwało go po prostu znacznie mniej zwierząt, więc duże drapieżniki, jeśli tylko mogły, polowały gdzie indziej, tam gdzie zwierzyny było więcej. Choć możemy się mylić, to właśnie środowisko mogło ostatecznie doprowadzić do zagłady Homo naledi. Tak jak wspomniano, jaskinia Rising Star to jedyne miejsce, gdzie znaleziono szczątki tego gatunku. Ale nie uważa się, żeby sama lokalizacja była przyczyną ich wyginięcia, zwłaszcza że ciała ewidentnie trafiały tam przez dłuższy czas. Przypuszcza się raczej, że zmienność i surowość lokalnego klimatu mogły okazać się po prostu zbyt trudne do przetrwania, a Naledi nie byli w stanie skutecznie się przemieścić w inne, bardziej sprzyjające rejony. I niestety wygląda na to, że szczęście, czy jakkolwiek by tego nie nazwać, nigdy im nie sprzyjało, ponieważ ostatecznie nie przetrwali długo. Datowanie szczątków wskazuje na okres istnienia wynoszący około 100 tysięcy lat, co stanowi raczej krótki czas jak na gatunek człowieka. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Mamy sporo materiałów o innych gatunkach człowieka, także zapraszam do zobaczenia któregoś z filmów, jakie teraz widzicie na ekranie. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.